Nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o kariernym wzroście. Jak zrobić karierny wzrost? Jak to osiągnąć? Ale przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie rozwiązanie Twojego problemu życiowego, wybranie Twojego najważniejszego celu w życiu, dlatego żeby po prostu nie marnował swój czas i resursy na niepotrzebne Twoje cele. Znajdziesz ten kurs darmowy, jak usunąć ten problem w opisie pod tym filmikiem. Teraz wracam do kariernego wzrostu. Karierny wzrost, na czym on polega? Na tym, żeby wytworzyć większą wartość w swojej firmie dla Twojego kierownika albo dla właściciela tej firmy. To po prostu jest niemożliwe, jeżeli nie rozumiesz, jak zarządzać swoim czasem, jak dokonywać wszystkie Twoje zadania. Dla przykładu, jeżeli nie możesz wykonać te zadania, które poręczył Ci kierownik, to tak naprawdę nie możesz mieć kariernego wzrostu. Także musisz pamiętać, że w firmach prywatnych ten karierny wzrost jest szybszy, a także w małych tych firmach prywatnych jest po prostu szybszy. Także musisz pamiętać, żeby wytworzyć jak największą wartość dla swojej firmy. Musisz po prostu coś wykonywać, swoje zadania, żeby przynosić jak najwięcej wyników swojej firmie. Ale już teraz powiem Ci w łatwy sposób, jak być lepszym w pracy i z czasem otrzymać karierny wzrost. Po prostu musisz przychodzić do pracy za 15 minut i po prostu iść z pracy też, zostawać na 15 minut później. Iść z pracy. Myślę, że ten czas nic u Ciebie w życiu takiego nie zmieni, ale to pokaże Twojemu kierowniku i całemu zespołu w pracy, że jesteś zainteresowany tą pracą. Ale w ten sposób nie działa, jeżeli nic nie wykonujesz w tej pracy. Jeżeli przyszedłeś, posiedziałeś i poszedłeś, to nie zdąży Ci pomóc. Dlatego, że niektórzy piszą mi, że Twoje techniki nie pomagają, nie są <laughs> użyteczne. Powiem tak, że te techniki trzeba wykorzystać kompleksowo, dlatego że jeżeli coś zmienisz tylko jedno, to nic tak naprawdę nie otrzymasz żadnych wyników. Musisz zmienić wszystko kompleksowo. Dla przykładu, przychodzić wcześniej, dokonywać wszystkie Twoje zadania, I temu podobne rzeczy. Także mam dla Ciebie konsultację, jak możesz po prostu podwyższyć swoje wynagrodzenie pracy. Znajdziesz tą konsultację w opisie pod tym filmikiem. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz. Także znajdziesz dwa dodatkowe filmiki, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.